Are you out? Are you out there?
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj, moi drodzy, mamy poniedziałek. Pogoda jest, powiem Wam, o wiele lepsza niż wczoraj, bo powiem Wam, wczoraj cały dzień w niedzielę padało, jak Wam mówiłam, bo wiecie, że też nagrywałam vloga. Także dzisiaj, moi drodzy, jest w końcu pogoda. Słoneczko rano świeciło, teraz troszeczkę yy, wyszły chmurki. Jest koło godziny trzynastej, a nawet trzynasta zero siedem widzę tutaj. Ja jestem w samochodzie, właśnie jadę na zakupy właśnie z moim mężem. Yy, zakupy takie trochę budowlane. Także no, wybraliśmy się właśnie yy, dzisiaj, póki jest właśnie ładna pogoda. A w tygodniu w ogóle myślimy gdzieś jeszcze jechać na jakąś wycieczkę. Nie wiem, może pojedziemy do Energylandii, do Zatora. Także nie wiem, no zobaczymy, yy, jaka będzie w ogóle pogoda, ale tutaj właśnie w radiu mówili, że od czwartku y, mają już wrócić do nas upały, także moi drodzy, jest! Cieszę się, że w końcu będzie pogoda. U nas musimy w ogóle, powiem Wam, zmienić wodę w basenie, musimy wylać właśnie tą wodę i zmienić na czystą, bo już jest tak brudna, wiecie, ostatnio my się już nie kąpali, bo jak było zimno, chłodno, jeszcze te deszcze padały, także no, woda się nadaje do wymiany, także wymienimy. Nie wiem, może w środę. Także taki plan właśnie będzie, żeby tą wodę właśnie zmienić na upały właśnie, żeby się można było kąpać. No, a tak w ogóle, moi drodzy, zaczynamy kolejnego vloga. Zaczyna się kolejny tydzień. Dzisiaj mamy pierwszy sierpień, także zobaczcie, jak ten czas szybko leci. Także, moi drodzy, zapraszam do oglądania kolejnego vloga.
Summer days slipping away, up old roads, just us alone. Neon skies, a world behind. Before we fell out and said our goodbyes. I know it's hard letting somebody go. I see the stars, I still feel you close. Memories on replay from all of those days. When you think about them, do you feel the same? Oh, tell me, do you oh, feel like I do? Oh, wish that things were different and time didn't go slipping. Oh, tell me, do you feel the same like I
La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Hey, I've got you on my mind.
Moi drodzy, i dobry uczynek w poniedziałek. Powiem wam, że byliśmy przy, pod Intermarché, właśnie my podjechali. No i podszedł do nas pan, bo właśnie nie mógł odpalić samochodu, nie wiem, coś mu się stało z akumulatorem, kupił akumulator, mówi, że nowy i wiecie, wóz nie mógł odpalić, a to diesel. No i także użyczyliśmy mu naszego prądu od samochodu, kablami, kablami my podpięli mąż i odpalił. Także dobry uczynek w poniedziałek, widzicie. Tak też można komuś pomóc. Trzeba pomóc, bo wiecie, jak człowiek jedzie gdzieś samochodem, też może być w takiej potrzebie, także wiecie, lepiej pomagać. Także pan podziękował, no, że my mu pomogli. Także byłam właśnie, zrobiłam takie malutkie zakupki. Yy, kupiłam właśnie płyn mój Cocolino do płukania, bo dzisiaj robiłam pranie, prałam pościel rano. No i już ostatki tego płynu Cocolino mojego wlałam, także mówię, byłam w Intermarché i mówię, wezmę ten właśnie yy, płyn mój ulubiony Cocolino.
W jakiej tam opcji wolicie. W każdym razie sześć gałek, więc to można fajnie podzielić na grupę, z którą chcecie się wybrać, bądź we dwoje, bądź samemu.
Ten różowy, co wam zawsze pokazuję. A teraz, moi drodzy, jedziemy do domu.
Prawda?
Miałam jeszcze na targ podjechać, ale chyba już targu nie ma, bo już jest późno.
Różnie może być. My was zapraszamy. Ja już teraz polecam odgadnąć, czyj głos na moment usłyszycie.
Także więc jutro będę musiała podjechać, bo chciałabym jutro zrobić leczo.
No i kto to taki, kto to taki, jeśli wiecie, jeśli pamiętacie, jeśli znacie, jeśli lubicie, to z pewnością nie sprawi wam to żadnego problemu odgadnięcie właśnie tego głosu.
Ale myślałam, że dzisiaj kupię, ale w Intermarché nie było papryki żadnej, powiem wam. I nie kupiłam nic, także jutro pojadę rano na targ, kupię paprykę, cukinię, pomidory i zrobimy jutro leczo, bo kiełbaskę mam w domu, także więc tylko to potrzebuję do lecza.
Ja już jestem przygotowana, tak, jestem przygotowana. Dobrze, w takim razie, no, kto to, kto to mówi?
No, także więc jedziemy do domu i co będziemy robić?
I ten Żyd się odzywał, mówi tak, czy tam take photo ze mną.
Nie wiem. Muszę jeszcze chyba jedno kolejne pranie właśnie nastawić, bo miałam właśnie robić, ale miałam cały sznur zajęty, także yy, właśnie tym pościelą pewnie już wyschło, zbiorę i pewnie zrobię płyn.
Ja mówię, take photo, to się weź take photo. A on mówi take photo, mówi tak, a czy pan zna do mnie, mówi tak, czy pan zna Borysa Johnsona?
Kupiłam, także o, mogę zrobić kolejne pranie dzisiaj.
Ja mówię, no premier Wielkiej Brytanii, taki ten, taki ten, taki ten, ten.
A poniedziałek, powiem wam, ładny nawet dzień. Yy, jest cieplutko na polu, słoneczko, chmurki.
A on mówi,
Także tydzień się, powiem wam, dobrze zaczyna.
mówi, no przecież ja o tym marzę.
Dzień dobry, moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj, moi drodzy, mamy wtorek. Wczoraj wam troszeczkę tylko nagrałam, nie odzywałam się później, bo miałam dużo roboty, porządki na podwórku, porządek na strychu, także wiecie, no trzeba było się właśnie za tą pracę w końcu zabrać. Także myślę, że <laughs> może dzisiaj wam coś więcej nagram. Ja za chwilę właśnie, powiem wam, jadę na targ, jak wam wczoraj mówiłam, bo chciałabym dzisiaj właśnie zrobić leczo. No i do tego potrzebuję, tak jak wiecie, paprykę, kabaczki, także więc takie rzeczy, pomidory. Także myślę, że może kupię dzisiaj wszystkie kolory papryki, zieloną, czerwoną, żółtą. Także właśnie jadę teraz. Ubrałam się właśnie w sukieneczkę, tutaj mam taką fajną z falbankami w kropeczki. Oczywiście pasek do tego, bo ona jest taka szeroka, ja nie lubię takich szerokich. Także moi drodzy, zapraszam na dzień dzisiaj ze mną.
A jeszcze Wam tutaj, moi drodzy, dokładnie pokażę, jaką mam sukieneczkę. Zobaczcie, to jest taka sukieneczka piękna, w takie właśnie kropeczki i to jest taki delikatny, pudrowy róż. Ona jest, powiem Wam, taka dość szeroka. Ja ją sobie właśnie tutaj spinam paseczkiem i powiem Wam, że ona wtedy bardzo ładnie wygląda. Tu ma taką falbankę. No i powiem Wam, że ona jest mega, mega właśnie szeroka. Także jeżeli ktoś lubi, to nie musi paska zapinać. Wtedy macie taką ją po prostu szerszą, yy, zwiewną. Także jest tu, powiem Wam, sporo, dość dużo yy, materiału. No i ona jest tutaj właśnie taka yy, z takimi falbankami bardzo ładnymi. Takie piękne falbaneczki ona tutaj ma po całości. Cały rękawek jest takich falbanek. No i tak ona się prezentuje. Tak wygląda. Po całości powiem Wam, że ona jest cała właśnie z takich kropeczek, takich jakby pozaciąganek, takie fajne właśnie te kropeczki są. Także taka stylowa y, moja na dzisiaj. Tam jak widzicie już jest u Kamili Tofik, leży właśnie na łóżku, bo ino czeka, jak ino ma okazję, to właśnie y, przychodzi, no i leży sobie tutaj na łóżku na narzucie, bo jest mięciutka. No, także więc moi drodzy, uciekam, jadę na ten targ, żeby później właśnie zrobić to leczo. Jeszcze mam e, sprawę taką papierkową do załatwienia. Też muszę jechać, podwieźć do urzędu papiery. Także więc no, trochę mi to pewnie zajmie. Ale dzisiaj mam okazję, taki właśnie dzień, że mogę jechać sobie wszystko pozałatwiać. No i potem będę robić właśnie to leczo, więc to leczo też trochę czasu zajmie, bo wiecie, wszystko trzeba y, obrać, y, pokroić w kosteczkę, no i potem wrzucić do gara. Ale dobrze, bo wszystko do jednego gara i obiad jest gotowy. Także dobra, moi drodzy, uciekam. Sukienka tak wygląda, jak pokazywałam i jadę na ten targ teraz. Moi drodzy, my już jesteśmy akurat po zakupach. Kupiłam, powiem Wam, wszystko do lecza, co potrzebowałam. Nawet ziemniaki, ale to już nie do lecza, już na inny obiad. Także wszystko już mam. I jedziemy dalej, tylko muszę cofać do samochodu. Jestem już właśnie w domu, przyjechałam. Właśnie idę się teraz przebrać i właśnie będę robić leczo. Zaraz Wam tutaj pokażę właśnie takie małe zakupy, wszystko co potrzeba do lecza. No i tutaj mam chlebuś kupiłam. W tej torbie mam chleb. I, i, i tak, paprykę mamy żółtą, zieloną. Tutaj mam czerwoną paprykę, dwie takie duże. No i pomidory. Pomidory też tutaj mam w tej reklamówce. No i mam dwie Cukinie są. Kupiłam dzisiaj takie dwie akurat większe te cukinie, także więcej będzie tego lecza. Także dobra, moi drodzy, ja to wyciągam wszystko, myję, pokroję i wrzucam do gara, robię leczo. Tylko muszę jeszcze kiełbaskę wyciągnąć, żeby ją podsmażyć. No i dzisiaj będzie leczo. I pewnie jutro też, bo na jutro też pewnie zostanie. Tak więc powiem Wam, działam, działam. Właśnie już tutaj jedno pokroiłam. Za chwilę yy, papryka, jedna, druga, trzecia i jeszcze jeden yy, właśnie ten tutaj yy, kawaczek. Także będziemy działać dalej. A tu już właśnie mi się smaży kiełbaska. Także zaraz będziemy wszystko po kolei wrzucać. I leczo właśnie się gotuje. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, kolorowo. Także już wszystko włożyłam. Zaczyna gotować się, także więc teraz jak się ugotuje, później troszkę przestygnie i będziemy jeść. Moi drodzy, my już właśnie zjedliśmy leczo. Powiem Wam, że wyszło przepyszne jak zawsze. Zostało mi jeszcze właśnie na jutro. Także widzicie, yy, warto coś takiego ugotować, bo przynajmniej zostanie i jest na dwa dni, a nawet czasem na trzy dni. Zależy właśnie, ile tego macie w garku ugotowane. Także mi jeszcze na jutro zostało, także super, jutro nie będę musiała gotować. Ja właśnie jestem już przebrana w bluzeczkę, bo powiem Wam, że u nas słoneczko świeci, przepiękna pogoda, gorąco grzeje. Także idziemy teraz z Damiankiem na pole. No i cóż, myślę chyba y, skosić trawę, bo już widzę, że dość y, duża jest trawa y, w tyle w ogródku właśnie tam. Także będzie trzeba ją iść i skosić, póki jest pogoda, bo jutro jest środa, a w czwartek chyba pojedziemy na wycieczkę, nie wiem, albo do Zakopanego, albo do miasta Mina, Miniatur, do Zatora, także nie wiem, no zobaczymy. Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie, kochani, w środę. Jak widzicie, niby miałam wczoraj zakończyć tego vloga, ale jednak ten vlog, kochani, będzie trzydniowy. No dlatego, że powiem Wam, wczoraj tak padłam, odjechałam, po prostu miałam taki straszny ból głowy, że musiałam się położyć. Praktycznie pół dnia przeleżałam, bo nie chciało mi przejść. Jedna tabletka, druga tabletka. Po prostu, no, myślałam, że nie dam rady. Ale jakoś mi później na wieczór przeszło, więc kochani, ja już na wieczór Wam nic nie nagrywałam, bo naprawdę już było późno. Miałam jeszcze jechać do piekarni, po drożdżówki, po jagodzianki, to pewnie bym Wam nagrała. No ale niestety widzicie, Nie zawsze jest tak kolorowo, nie zawsze dobrze się każdy czuje, także wiecie, no każdego czasem może coś spotkać, czy ból głowy, czy ból czego innego, także wiecie. No, ale <laughs> moi drodzy, jestem dzisiaj, dzisiaj jest ok, nic mnie nie boli, odpukać jak na razie. Powiem Wam, że właśnie jestem w łazience, zrobiłam sobie kucyka, uczesałam się, bo powiem Wam, jadę teraz na targ, mój mąż właśnie jedzie na targ, bo coś tam chciał kupić i stwierdziłam, że przy okazji z nim pojadę, właśnie się pytał, czy jadę, więc mówię jadę, jadę zobaczyć jeszcze na jednego kwiatka hortensję, bo chciałam kupić jeszcze jedną, tylko zastanawiam się właśnie jaki kolor, czy ten sam, czy, czy taka, co zmienia kolor, także no nie wiem, zobaczymy. Także moi drodzy, ja już będę uciekać, bo widzę, że mąż otwiera bramę, także jadę, a ja dziś jestem w takiej sukieneczce Sinsaya, kupowałam ją chyba w zeszłym roku, czy dwa lata temu, tak jakoś. Także taka właśnie na ramionczkach, taka bardzo ładny, powiem Wam, kolor pomarańczowy, tylko jak zawsze ten kolor po prostu, e, aparat nie oddaje tego koloru w rzeczywistości. Dobra, moi drodzy, uciekam, odezwę się na pewno dzisiaj, bo powiem Wam, że wczoraj też trawy nie skosiłam, wylałam tylko tyle y, wieczorem wodę z basenu, także dzisiaj będzie koszenie i nalewanie y, wody do basenu. Także odzywam się do Was później, a teraz y, jadę. My już jesteśmy po zakupach, powiem Wam, byłam na tym targu, kupiłam właśnie hortensję, przepiękną hortensję, troszkę w innym kolorze, taką stożkową, także jak ją zasadzę, to Wam pewnie pokażę, bo na razie, moi drodzy, śniadanko tutaj, chlebuś z kiełbaską i pomidorkiem, bo powiem Wam, że jeszcze my nie jedli, także teraz na szybkiego zrobiłam śniadanie, no i potem, wiecie, robota na ogrodzie, trzeba iść wykosić trawę, nalać wodę do basenu. Oczywiście muszę tego kwiatka zasadzić, zaraz właśnie jak zjem, to najpierw pójdę go zasadzić, potem koszenie i nalewamy wodę do basenu. A tu właśnie Damianek właśnie ogląda bajkę. Też zrobiłam mu śniadanie Kamili i idziemy wszyscy teraz jeść śniadanie. I tak, moi drodzy, porządki. Zobaczcie, basen jest tutaj na razie. Muszę go właśnie umyć i później y, nalać wody. Bo dlatego, że teraz obcinamy właśnie tuje. Właśnie mąż już tutaj tego przyciął. No i wszystko to trzeba tam poprzycinać od góry i bokiem. No, a ja Wam za chwilę pokażę tą jeszcze moją hortensję, którą kupiłam. A zobaczcie, jeszcze Wam tutaj pokażę truskawkę. Czerwona truskawka. Zobaczcie, będzie trzeba ją zerwać za chwilę. No i takie dzisiaj, moi drodzy, porządki. Drzewka przycinamy. No i później tą wodę do basenu trzeba wlać.
I tutaj właśnie, zobaczcie, mam tą hortensję, którą właśnie dzisiaj kupiłam. Tak ona wygląda. I ona jest troszkę inna. One są takie pełne, ciężkie głowy, takie stożkowe. I zobaczcie, ona tutaj będzie różowa. Tu będzie biała, a tu będzie mieć y, różowy, czyli dół będzie różowy, góra będzie biała. Taka troszkę inna niż tamta. Tylko jak widzicie, nie mam teraz kamienia, muszę jeszcze jechać i dokupić kamienia, żeby wyglądało to jak właśnie tam. Powiem Wam, że ładne te kwiaty, mi się one bardzo podobają. Ja miałam w, dawniej te inne hortensje, te takie niebiesko-różowe, ale teraz właśnie postawiłam na tamte, raczej na te, a tamte właśnie będę musiała, mam dwie w ogródku i muszę je wykopać. Jedna kwitnie, a jedna nie kwitnie. Także teraz stawiam właśnie na te hortensje, bo powiem Wam, że są ładniejsze. Moi drodzy, przyszłam tutaj jeszcze do Was na chwileczkę, bo byłam właśnie na polu, tak jak widzicie, yy, mąż tam właśnie obcina tuje i będziemy kosić trawę, wodę nalewać do basenu, tak jak Wam mówiłam, ale właśnie podjechał kurier, także przywiózł mi dwie paczuszki, które zamawiałam z Sinsaya, także może sobie tutaj otworzę teraz i Wam przy okazji pokażę, bo dlatego, że później nie wiem, czy będę miała czas, bo wiecie, póki pogoda, a jutro może gdzieś na wycieczkę pojedziemy, także więc no pokażę Wam od razu. Yy, powiem Wam, że to nie jest nic z ubrań, tylko po prostu zamówiłam poszewki. To jest taki bestseller teraz właśnie yy, w Sinsayu, także jeżeli ktoś chce, to zamawiajcie, bo potem ich na pewno nie będzie. Zamówiłam jedną taką. Nie będę jej tu może teraz rozkładać, zaraz zobaczymy. Yy, one tak wyglądają. Tak tu na zdjęciu one mają takie listki, także zobaczcie, tak to wygląda. Może Wam tak pokażę. O, taki liść futerkowy jest właśnie na tym zogówku. I cena tego jest dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i rozmiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Także kochani, taka poszeweczka jest jedna. I zaraz Wam pokażę drugą, bo najpierw zamówiłam jedną, a potem zamówiłam drugą, bo tej nie widziałam. Także już Wam tutaj pokażę. Powiem Wam, ale się zrobiła pogoda. Gorąco, fajnie, ciepło, także nalejemy jeszcze wody do basenu. Także miejmy nadzieję, że jeszcze po prostu skorzystamy z tego basenu w tym sezonie. A druga jest y, też y, taka kremowa albo biała. I ona znowu ma też listki, tylko że ma takie czarne.
Zobaczcie, tak to Wam pokażę. I ona jest w takim samym rozmiarze, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć i cena jej jest y, też taka sama. Jezus, ja Wam źle powiedziałam cenę, bo teraz tak właśnie <laughs> myślę, no nie Kamila, ja powiedziałam dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no właśnie, a ona nie jest dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko ona jest dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zamotałam się, bo tu Kamila przed chwilą bluzkę zamawiała w Sinsayu i ta cena mi jakoś utkwiła, bo bluzka jest za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A poszewki tak tą, jak i tą macie za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, moi drodzy. Ja już jestem po prostu rozkojarzona, bo jak pomyślę, tyle pracy mam teraz na ogrodzie, to aż mi się nie chce. Ale idę, wskakuję za chwilę w górę od stroju kąpielowego, mam spodenki ubrane, także więc przy okazji się jeszcze opalę i zrobię pożytek, bo przynajmniej pograbię, posprzątam wszystko to, co mąż tam obcina. Także moi drodzy, takie dwie poszeweczki dostaniecie w Sinsayu w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiem Wam, że właśnie zamówiłam sobie, bo muszę coś zmienić. Nie wiem, może je dam do sypialni, zmienię pościel na inną i takie poszeweczki dwie będę miała. Albo do salonu, do salonu, no zobaczymy. Także takie poszewki Sinsaya. To by było na tyle. Kamila jeszcze dzisiaj robiła zamówienie tak samo Sinsaya, ale już bluzkę zamówiła. Jak widzieliście, jest nowa kolekcja w Sinsayu właśnie t-shirtów, także wchodźcie, zobaczcie, są bardzo ładne t-shirty właśnie. A ja, moi drodzy, uciekam, odezwę się do Was pewnie później. Idę teraz do ogrodu, idę to grabić wszystko i robimy porządek, nalewamy wodę do basenu. Moi drodzy, pora już jest yy, kończyć tego vloga, bo ten vlog mi się ciągnął i ciągnął cały tydzień, także to już jest trzeci dzień tego vloga. Więc moi drodzy, ja już kończę, jestem tak zmachana, działamy wszyscy rodziną całą na ogrodzie, kosimy trawę, ja właśnie tyle co skosiłam połowę na razie podwórka, potem drugą połowę, bo mąż jeszcze obcina tuje, także plewimy wszystko, wyrywamy chwasty, co gdzie rośnie. Także moi drodzy, to będzie taki vlog właśnie domowy, taki po prostu co robię w domu. No, także moi drodzy, jeżeli Wam się podobał taki vlog, to pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnym vlogu.